Magda Żakowska, witam Państwa. Początek tego tygodnia przyniósł łagodne oblicze zimy. W wielu miejscach popruszył śnieg, ale już w nocy i jutro będą to opady deszczu. Na pogodę wpływać będzie niż, który jutro dotrze nad południowo-wschodnią część kraju i tam już w nocy zaznaczy się deszczowy front. Początkowo w całym kraju pochmurna pogoda, a na zachodzie i północnym zachodzie zanikające słabe opady deszczu lub mrzawki. W drugiej części nocy wspomniany front przyniesie intensywne opady deszczu w regionach południowych i na wschodzie kraju. Z kolei na zachodzie i w centrum kierowcy muszą uważać, bo tu utworzą się bardzo gęste mgły. Cieplej nad ranem będzie właśnie na krańcach południowo-wschodnich. Tu nad ranem cztery stopnie, a w ciągu dnia około sześć siedem. Z kolei na północy o świcie temperatura spadać może do minus jednego stopnia i kierowcy znów uważajcie, bo może być na drogach bardzo ślisko. Jutro ciepło od jednego do trzech stopni na północy, na zachodzie i w górach, nawet siedem, tak jak wspomniałam, na Podkarpaciu. Niestety pochmurno, deszczowo, a pod koniec dnia przy spadku temperatury, zwłaszcza na północy, padać może deszcz ze śniegiem. A co w regionie? Również tu w tych najbliższych godzinach gruba warstwa chmur na niebie. Poranek najchłodniejszy w Tucholi, tu jeden, ale miejscami temperatura spadać może do minus jednego stopnia. Wiać w nocy będzie z północnego wschodu, jeszcze w nocy powieje umiarkowanie. I o poranku kierowcy uważajcie, na zachodzie mogą utworzyć się bardzo gęste mgły. Jutro od rana dużo chmur, początkowo bez opadów, przed południem na krańcach wschodnich zacznie słabo padać deszcz. Po południu na wschodzie opady mogą być już bardzo intensywne, a pod koniec dnia na zachodzie i w centrum padać zacznie deszcz ze śniegiem i znów na drogach może być bardzo ślisko. Na termometrach jutro dodatnie wartości, jeden stopień w Tucholi i około trzech we Włocławku. Ciśnienie jest wysokie, ale teraz powędruje w dół. Jutro będzie tysiąc siedem hektopaskali i niestety jutro już przed południem zacznie dokuczać nam silny, chwilami porywisty wiatr, przez co temperatura odczuwalna będzie niższa od rzeczywistej. Dlatego, drodzy Państwo, jeszcze wieczorem polecam spacer, póki mamy piękny, biały krajobraz. Do zobaczenia.